Pharmacy World. Cotygodniowy przegląd newsów farmaceutycznych z Polski i ze świata w pigułce. Z tej strony Wioleta Gołębiewska. Witam Was w mikołajkowy poniedziałek szóstego grudnia w kolejnej audycji. A oto skrót informacji, o których będę dzisiaj dla Was mówić. Rozporządzenie Ministra Zdrowia w sprawie pilotażu przeglądów lekowych zostało opublikowane. Wydawanie certyfikatów po dawce przypominającej dla osób zaszczepionych szczepionką Johnson and Johnson zostało wstrzymane. Zmiany w obostrzeniach dla aptek. Nowe zasady sanitarno-epidemiologiczne. Oraz Europejska Agencja Leków rozpoczęła przegląd etapowy szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście firmy Valneva. W czwartek drugiego grudnia ogłoszone zostało rozporządzenie Ministra Zdrowia w sprawie programu pilotażu przeglądów lekowych. Jak wynika z rozporządzenia, pilotaż będzie mogła realizować dowolna apteka ogólnodostępna, posiadająca minimalne zaplecze lokalowe i w której jest zatrudniony farmaceuta, który posiada odpowiednie przygotowanie do świadczenia usług opieki farmaceutycznej poprzez dokonywanie przeglądów lekowych. Pilotaż przeglądów lekowych ma potrwać do dwunastu miesięcy. Udział w nim może wziąć maksymalnie siedemdziesięciu pięciu farmaceutów. Pilotażem obejmie się od siedmiuset pięćdziesięciu do tysiąca pacjentów, a jego maksymalny koszt ma wynieść sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Koszty pilotażu będą finansowane z budżetu państwa. Od piątku trzeciego grudnia wstrzymane zostało wystawianie unijnych certyfikatów COVID dla osób zaszczepionych dawką przypominającą, które wcześniej przyjęły jednodawkowy preparat Johnson and Johnson. Jak wynika ze słów Wojciecha Andrusiewicza, rzecznika Ministerstwa Zdrowia, powodem takiej decyzji jest brak porozumienia w Unii Europejskiej w sprawie zasad uznawania dawki przypominającej po zaszczepieniu Johnson and Johnson. Ponadto w Unii Europejskiej nie ma żadnego rozwiązania technicznego, które pozwalałoby rozpoznać drugą dawkę szczepionki Johnson and Johnson jako dawkę przypominającą. Osoby, które zostały zaszczepione dawką przypominającą po szczepieniu szczepionką firmy Johnson and Johnson jako szczepionką podstawową, w ciągu dwóch tygodni na internetowym koncie pacjenta będą miały udostępnione dwa certyfikaty. Po pierwszej dawce oraz po dwóch dawkach. Tak zaszczepiona osoba będzie mogła posługiwać się jednym bądź drugim certyfikatem.
Od środy pierwszego grudnia obowiązują nowe zasady sanitarno-epidemiologiczne w naszym kraju. W związku z tym resort zdrowia przygotował tak zwany pakiet alertowy, który dotyczy również aptek. Według nowych wytycznych zmianie uległ limit pacjentów jednorazowo przebywających w aptekach. Od teraz będzie to jedna osoba na każde piętnaście metrów kwadratowych powierzchni. Pozostałe dotychczasowe zalecenia dla aptek pozostają bez zmian. Nowe zasady obowiązują do siedemnastego grudnia bieżącego roku. Komitet do Spraw Produktów Leczniczych Stosowanych u Ludzi Europejskiej Agencji Leków rozpoczął przegląd szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście opracowanej przez firmę Valneva. Decyzja ta została podjęta w oparciu o wstępne wyniki badań laboratoryjnych i wczesne badania kliniczne u osób dorosłych. Badania te sugerują, że szczepionka wpływa dodatnio na wytwarzanie przeciwciał i dzięki temu pomaga w ochronie przed chorobą. Szczepionka firmy Valneva zawiera inaktywowany wirus SARS-CoV dwa, który jest pozbawiony możliwości namnażania i nie może wywołać choroby. Ponadto szczepionka zawiera dwie substancje, które pomagają wzmocnić odpowiedź immunologiczną na preparat. Kiedy dana osoba otrzyma tą szczepionkę, jej układ odpornościowy rozpozna inaktywowany wirus i wytworzy przeciw niemu przeciwciała, co pomoże z kolei w walce z chorobą. To już koniec na dziś. Dziękuję za uwagę. Zostawcie komentarz dotyczący dzisiejszego podcastu, a my tymczasem słyszymy się już za tydzień. Nasze podcasty znajdziecie na platformach Uniwersytet E P G F, YouTubie, Facebooku oraz na serwisach Spotify i SoundCloud. Zapiszcie się na naszego newslettera, żeby być na bieżąco z wszelkimi nowinkami. W razie pytań lub uwag piszcie na maila uniwersytet małpa p g f kropka com kropka p l. Zostawcie kciuka w górę, a my słyszymy się już za tydzień. Cześć!